Tu jest namiot teamu wyścigowego, wyścigowego Supersonic. Profesjonalnego teamu wyścigowego kartingowego, bo dziś karting wygląda zupełnie też inaczej niż wyglądał kiedyś. Dziś są to profesjonalne teamy, które mają swoich mechaników, które mają swoich trenerów, ludzi, którzy ustawiają. Wydaje się, że go-karty, które zobaczycie w środku, mają tylko i wyłącznie cztery kółka i silnik, a w rzeczywistości mają milion ustawień, milion kombinacji. I e, silnik e, Team Supersonic jest teamem, który z jednej strony ma dziś swoich zawodników w Mistrzostwach Polski czy w mistrzostwach chociażby e, klasy Rotax, a z drugiej strony pokazuje kawał historii e, go-kartów. Zobaczycie, tam jest, z jednej strony mamy część poświęconą tego, co się dzieje dzisiaj w go-kartach, z drugiej strony część, co się działo e, kiedyś w go-kartach. E, są nagrody, które są z lat siedemdziesiątych, z lat osiemdziesiątych, e, kombinezony wyścigowe z e, tamtych czasów. Jest tam naprawdę całe mnóstwo rzeczy. Z jednej strony mamy ten team Supersonic i będziemy mieli tam między innymi pana Waldka. Słuchajcie, niesamowity gość. Gość, który zna milion dowcipów i za każdym razem opowiada te dowcipy, ale jak poprosicie, żeby opowiedział o... Ścigał się w latach siedemdziesiątych wyścigowymi motocyklami, w latach osiemdziesiątych kartami. Dziś do dziś prowadzi, jest takim mentorem między innymi zespołu Supersonic, zespołu, który prowadzi Adam z tamtej strony, a to są jest dwóch dżentelmenów, którzy dziś mają... E, Ignacy Jaroszewicz jest drugi w klasyfikacji e, generalnej na dziś w Pucharze Rotaxa. E, Teodor Śródka-Mikiciuk jest trzeci. Panowie, chcielibyście opowiedzieć na pewno um, trochę o waszej pasji gokartowej, prawda?
E, Moja pasja gokartowa zaczęła się w Jankach, na halowych gokartach. E, Na początku w ogóle nie chciałem jeździć, powiedziałem tacie, że mi się nie podoba. Zrobiłem sobie przerwę i potem e, tata jeszcze raz mnie zabrał i zaczęło mi się to podobać. Potem z tatą zacząłem jeździć e, na zajęcia z Adamem i spodobało mi się, i ba- bardzo mi się to spodobało. Mój tata powiedział mi, że zabierze mnie na tę już bardziej zaawansowaną część go-kartów, czyli to, jak macie tam pokazaną w teamie naszym. I poszedłem do najmniejszej kategorii, żeby zobaczyć, czy ja chcę to robić i czy mi się to podoba. Więc byłem w tej najmniejszej kategorii, jechałem te wyścigi, powiedziałem mojemu tacie, że bardzo mi się to spodobało i powiedział, że jakbym poświęcił w tym dużo czasu i bym się z tym naprawdę postarał, to mógłbym w tym pojechać. Więc poszedłem do wreszcie kategorii sezonowej, gdzie będę, gdzie mogłem pojechać e, już normalny wyścig zaliczony, zaliczający się do Mistrzostw Polski i zacząłem jechać e, w kategorii Micromax w Rotaxie. Może mój pierwszy sezon w Micromax nie był jakiś e, najlepszy. Wtedy, jak na tamten czas, miałem bardzo dobry wynik moim zdaniem, lecz ten sezon chciałbym bardzo dobrze przyjechać i być na podium pod koniec sezonu.
Musisz mieć bardzo fajnego tatę. <laughs> No dobrze, a czym dla ciebie, drogi Ignacy Jaroszewicz, jest karting?
Y, Karting jest dla mnie jakby moją pasją, bo mój, moja pasja zaczęła się tak, że y, zacząłem jeździć w Jankach i w Jankach właśnie tak samo jak Teodor y, zacząłem jeździć z Adamem na szkółce. I na szkółce potem pojechałem do pokazów, z pokazów y, zdałem licencję i gdy zdałem licencję, już zacząłem jeździć profesjonalnie w kartingu. W tamtym sezonie pojechałem, y, na, y, byłem mniej więcej szósty, dziewiąty i wtedy były to według mnie dobre wyniki. A dziś w tym y, roku bardzo dobrze jeżdżę, bo jeździmy na y, podium, więc jest świetnie.
Wielkie brawa, słuchajcie, dla młodych zawodników. To jest super fajne, bo przede wszystkim, słuchajcie, karting jest też dla tych dzieciaków czymś absolutnie niesamowitym pod kątem uczenia niesamowitej pracy, jaką trzeba włożyć, żeby odnieść sukces. Oczywiście ta droga, żeby odnieść sukces w motorsporcie, jest strasznie długa i jest jakby jednym promilem, setnym promilem osób, którym się naprawdę udaje, a z drugiej strony jest niezwykłą szkołą życia, przegrywania, wygrywania i wielu e, innych rzeczy. O, no to właśnie wszystkie te rzeczy, czyli jaką ma pojemność, tak?
E, Pojemność ma sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych.
I te wszystkie rzeczy, poczekaj, bo ja dla ci przerywam teraz, i te wszystkie rzeczy na żywo możecie się dowiedzieć w namiocie Supersonika. Wchodźcie, gadajcie z chłopakami, gadajcie z mechanikami, wchodźcie i bądźcie tam.